Pomścić naszego ziomka.
No nie ma szans, nie? Teraz to musi.
Czekaj, ja już jestem tutaj wbudowany praktycznie.
Stary, jestem, ej, on jest na rogu.
Padła, padła wędka!
Będzie walka. Oczywiście nie chcieliśmy, było ich trzech, a nas dwóch, ale wiedzieliśmy, że nie mamy wyboru. Jednak wszystko mogło się już zaraz zmienić. W Netherze aktualnie znajdowało się mnóstwo dystryktów, a jeden z nich właśnie nas zauważył i zmierzał w naszym kierunku. Słuchajcie, idźcie w swoją stronę, my pójdziemy swoją, nie ma co tracić czasu.
Husaria! Husaria! Oczywiście, że tak, craftuj.
Stary, w końcu, mam wszystko.
Ej, tam jest ej, ej, on miecz kraftuje. On jest przy naszym mieczu. Szybko.
Ej! Ej! Dobra, jest, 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 luz, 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 mam, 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 mam.
Nie zgadniesz, kto, kto go tu stawia. To jest taki...
Sam na głowie, Sagi.
Super, świetnie. Czułem, że sytuacja może lekko wymknąć mi się spod kontroli. Nie sądziłem, że aż do takiego stopnia będą na mnie napaleni. Mimo...
Jego życie jest bezcenne.
O, jest lipa.
Jego seta by się oddał może, co?
Jest lipa.
No, set może oddać. Co ty na to? Życie
Może zamiast go marnować, to może byś tam go oddał, co?
O, jest źle.
Nie ucieknie z cave'a.
Sama, koksa ma, koksa ma.
Koksa zjadł, zjadł koksa.
Ale on, on ma ich więcej.
O kurde.
Już mu koks spadł.
Ja totalnie nie jadłem nic.
Dobrze, pięknie.
Totem, totem, totem! A! Jest! Jest go, bigo! Za to wszystko w tych igrzyskach. Okej. Chyba to czas Dragon faktycznie podorać. Pomóż, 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 drużyna! Refy mi się skończyły. Totem do łapy. Pomóż, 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 drużyna. Skup się na nim, skup się na nim, wszystko mu pada. Dawaj go! Ładnie, ładnie. Ładnie leży!